Zadanie dwudzieste pierwsze dotyczy graniastosłupa prawidłowego czworokątnego. Taki graniastosłup ma w podstawie kwadrat. Zróbmy rysunek takiego graniastosłupa, czyli mamy jakiś graniastosłup, który w podstawie ma kwadrat, bo to wynika z faktu, że jest prawidłowy. Oznaczę krawędź podstawy przez A, więc jak teraz poczytamy dalej, to mamy, że wysokość tego graniastosłupa jest trzy razy dłuższa od krawędzi podstawy. W związku z tym ta wysokość będzie równa trzy a. Dodatkowo wiemy także, że pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa jest równe sto czterdzieści, a więc pole całkowite jest równe sto czterdzieści. Popatrzmy, z czego składa się, z jakich figur składa się nasz graniastosłup, jego pole. Otóż składa się z dwóch kwadratów, a pole kwadratu liczymy a kwadrat. W takim razie mamy dwa razy a kwadrat i do tego dodajemy jeszcze cztery prostokąty, które są także identyczne. Pole prostokąta liczymy ze wzoru bok razy bok, a ponieważ są one cztery, więc mamy cztery razy a i razy trzy a. I to pole z treści zadania wynosi sto czterdzieści. W takim razie mamy dwa kwadrat plus dwanaście a kwadrat jest równe sto czterdzieści. Po dodaniu tych a kwadrat mamy po lewej stronie czternaście a kwadrat, po prawej sto czterdzieści. Podzielimy przez czternaście, otrzymując, że a kwadrat to dziesięć. W takim razie po spierwiastkowaniu obustronnym otrzymamy, że krawędź naszej podstawy, którą zresztą szukamy, jest równa pierwiastek z dziesięć. Poprawna odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź A. Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.